Cześć. Albo teraz cześć. Witam Was na kanale Gorączka Gruza A T. Właśnie się wyświetliły social media, na które też zapraszam. Yy, zaraz Wam pokażę Alpinę ze strony Dubaju i więcej będzie yy, link do niej na mojej stronie na Facebooku. A ja zapraszam na obejrzenie tego filmu do końca. Wchodzicie na copart mea kropka com. Klikacie w zakładkę Vehicle Finder i szukacie sobie. Macie tu wszystkie marki samochodów. Ja akurat kliknąłem w B M W. Przeglądając takie ogłoszenia, możecie znaleźć auto za naprawdę fajną cenę, które jest bardzo przystępne, którego na pewno u nas na rynku za tą kwotę nie kupicie. Ja akurat znalazłem tutaj Alpinę. Link do tej Alpiny będzie na stronie u mnie na Facebooku. Zaraz zobaczycie. Jest to samochód. No zobaczcie sami, z dwa tysiące piątego roku, Alpina B siedem. Zobaczcie sobie na to. Alpina wersji siódemki. Wiecie, że Alpina jest to firma tuningowa, która, z której naprawdę wychodzą fajne potworki. Więc myślę, że za tą kwotę, która jest na tej sce-, tutaj stronie, warta jest uwagi. Więc jeśli ktoś ma na tyle odpowiednią ilość gotówki, a nie jest ona naprawdę duża, chyba transport więcej wynosi, to myślę, że warto zainwestować w taki samochodzik. Więc jeśli jeszcze tego nie robisz, tutaj pojawi Ci się subskrybuj, ale oczywiście jest ono na dole, więc kliknij w ten piękny znaczek oraz dzwoneczek, by być na bieżąco. Jeśli podoba Ci się taki materiał, pisz w komentarzu. Widzicie, trochę się poprawiło światło u mnie, znaczy światło, oświetlenie oczywiście mnie. No i oczywiście również, jeśli widzieliście ostatni film, to też troszkę jakość nagrywania. Wróciłem do iMovie, niestety. Żaden z programów darmowych, które niby są darmowe, ale musisz albo dokupić do nich licencję, żeby grać bez znaku wodnego film, albo musisz no po prostu jakieś tam elementy, albo skrócony czas w ogóle nagrywania i to wszystko nie pasowało z moim nagrywaniem, bo do połowy filmu, żeby nagrać połowę filmu, to bardzo bym nie przekazał wam tej treści, którą bym chciał, więc pokazały te też statystyki. Film, który wrzuciłem dwadzieścia godzin temu bodajże, osiągnął próg sto czterdzieści wyświetleń. Otóż mój najlepszy film, który, jeśli chodzi o wyświetlenia, który, to jest mój pierwszy film, jaki dodałem, czyli Tajemniczy Heniek.
Ten film ma wyświetleń bodajże dwieście czterdzieści, czyli ten film, który wczoraj dodałem, dwadzieścia godzin temu, przepraszam, bo to jeszcze dwadzieścia cztery godziny nie minęły, ma już przebitkę sto czterdzieści wyświetleń. Brakuje mu tylko stu, jeśli do jutra już nie będzie miał więcej od tego pierwszego. Ale wróćmy do tematu. Pytacie się, kiedy samochód. Samochód będą ujęcia już jutro jakieś robione. Filmy też będą się stawały cykliczne, żebym ja też miał materiały dla Was do wrzucania, więc myślę, że będę nakręcał. Co, no to dowiecie się jutro. No i tak w skrócie powiedziawszy, myślę, że iMovie będzie najlepszą do tego po prostu aplikacją do tworzenia tego filmu dla Was, bo ma wszystkie dodatki jak social media. I teraz się wyświetliły właśnie. Do tego w tej aplikacji mogę robić naprawdę wszystko. Mogę dodawać sobie różne ikonki właśnie social mediów, tak jak teraz to zrobiłem przed chwilą. Mogę to sobie wyświetlać w jakim czasie chcę, mogę sobie je przesuwać w trakcie filmu, mogę robić naprawdę wszystko. Ten, to jest naprawdę doskonałe narzędzie. Myślę, że jakość dźwięku też się poprawi, włącznie z mikrofonem Bluetooth, który myślę, że dorzucimy. Ale to nie w tym miesiącu, bo jednak trzeba inwestować i nie ma żartów, że się mówi, że w sprzęt nie trzeba inwestować, bo w sprzęt trzeba jednak zainwestować. Nie musi to być jakiś kozacki sprzęt, jak na przykład oświetlenie. Też mam oświetlenie, też nie jest to jakiś primasor, chociaż sześćset sześćdziesiąt lumenów wystarcza, jak wczoraj było widać na filmie i to też odzwierciedliło się w waszym oczywiście odzewie w wyświetleniach. Komentarze też rosną, co mi się bardzo podoba. Będę Was więcej informował na Instagramie, na którym się też ruszyłem, może dlatego też się to pobudziło. Bo nie ukrywajmy, że nie, ogląd- że nie jest tak, że nie oglądam poradników, bo oglądam poradniki. I z poradników bardzo dużo wyciągam wniosków, a więc jakie są wnioski? Jutro na pewno pojawi się jakaś wrzutka z czego? Właśnie z ujęć samochodu. Na Instagramie na pewno będzie, więc dlatego radzę załapać tam followa dla mnie. No i oczywiście subskrybować ten kanał, bo jeśli jeszcze tego nie robisz, a to mogą Cię wtedy ominąć bardzo ciekawe rzeczy, które robimy, a możesz tego żałować, uwierz. Więc zobaczysz teraz, jak to wszystko wygląda od kuchni. Wchodzimy w bardziej profesjonalną erę, gdzieś, gdzie to wszystko robimy bardziej dokładnie. No może ten cień za mną jeszcze nie jest dokładny, bo nie ustawiłem tak dobrze światła ani tła, ale to nic, do tego dojdziemy pomału, razem, sukcesywnie. A tu chodzi o to, żeby budować te filmy dla Ciebie, drogi mój widzu, więc opisuj w komentarzu, co byś chciał zobaczyć, jaki rodzaj filmu.
Który najbardziej Ci się podoba, czy z motoryzacji, chociaż jeszcze go nie było, ale on się pojawi w środę, albo urbex, jeśli urbex Ci się pojawia, też możesz podsuwać jakieś fajne, ciekawe miejsca, jeśli je znasz i ja mogę do nich dotrzeć. Bardzo będę za to wdzięczny, tak samo będę wdzięczny za każdą łapkę w górę, więc pozdrawiam Was. Cześć!